Ludzie łykają wszystko, jak pelikany. I tylko od czasu do czasu usiądą i zastanowią się, czy to, co przeczytali, zasłyszeli, ma jakikolwiek sens. Ale żeby to zrobili, żeby zastanowili się, to wymaga to zasobów, o których mówiłem, czyli czasu, energii, wysiłku i tym podobnych rzeczy, pieniędzy czasem. I współczesne badania, Dan Gilbert przychodzi mi do głowy, niestety, bo to tragiczna wiadomość dla ludzkości, potwierdzają raczej stanowisko Spinozy.
Czyli, że ludzie przyjmują wszystko.
Tak. I teraz zobacz, jak to jest niebezpieczna sprawa. Tu jest taki paradoks. Z jednej strony, jeśli się zamkniemy w bańce i otaczamy się tylko i wyłącznie ludźmi, którzy myślą tak jak my, którzy wyznają te same wartości, no to innych traktujemy, a bardzo łatwo nam to przychodzi. Nie tylko jako innych, tylko jako gorszych.